Witam panowie i panie, czas na kolejne nagranie. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam o łapeczkach, nie bawimy się rączkami, klikamy łapeczki, piszemy komentarze, to wszystko przyczynia się do rozwoju kanału. Dzisiaj mam dla Was Toyotę Avensis, auto z roku dwa tysiące dwunastego, pierwsza rejestracja dwa tysiące trzynasty, wersja wyposażeniowa Life, do końca serwisowane, przebieg sto czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów, dwa litry dieselek o mocy stu pięćdziesięciu koni, skrzynia manualna. Rzućmy okiem na stan wizualny tego samochodu. Tutaj znalazłem niewielkiego wgniotka, gdzie niegdzie można znaleźć na samochodzie niewielkie zarysowania. Najwięcej zarysowań jest tutaj na tylnym zderzaku. Podejrzewam ze względu na to, że często było coś do bagażnika ładowane. Cały samochód przemierzyłem miernikiem lakieru. Wychodzi na to, że jest w oryginale. Żaden element nie był powtórnie polakierowany. Opony letnie Pirelli niestety nie są w najlepszym stanie, trzeba by sobie opony dokupić. Drugiego kompletu sprzedawca do auta nie posiada. Tarcze hamulcowe rantów nie mają. Co jeszcze przyuważyłem, tutaj z przodu pod zderzakiem, jak widać, jest niewielka obcierka. Mam nadzieję, że nie namieszam. Za chwileczkę sprzedawca idzie do domu, więc muszę się tutaj spieszyć. A jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości. Tak wyglądają kluczyki od tego auta, nie są zniszczone. Otwórzmy samochód, zobaczmy, jak wygląda w środku przy przebiegu sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Fotele nie są zniszczone, są ksenony, tempomaty, grzane pośladki, kierownica multifunkcyjna, elektryka. Tutaj chyba jakiś ślad po łokciu. Zobaczmy, jak wygląda z tyłu kanapa. Z tyłu wszystko wygląda elegancko. Chyba w ogóle tutaj nikt nie jeździł. Zobaczmy bagażnik w tym sprzęcie, czy są ślady zużycia. Tak jak wspomniałem, najwięcej niewielkich rysek jest tutaj na tylnym zderzaku. Ktoś widocznie do bagażnika coś tutaj pakował. Zamknijmy bagażnik, zamykamy ręcznie. Za chwileczkę odpalimy tego sprzęta, zobaczymy, jak silnik chodzi, czy pali ładnie, jakie wydaje odgłosy, jak wygląda samochód pod maską. Powiem Wam, sprawdziłem już klimatyzację. Niestety klimatyzacja w tym samochodzie nie chłodzi. Jak widać, tu jest książka serwisowa, ostatni wpis dwudziesty szósty trzeci dwudziesty pierwszy. Olej tutaj ktoś wymieniał co piętnaście tysięcy kilometrów. Jest to zapewne zaleta. Więc co, wsiądźmy do samochodu, odpalmy tego sprzęta, zajrzyjmy pod maskę. Tak jak Wam wspomniałem, sprzedawca za kilka minut zamyka tutaj autohandel. Muszę się wyrobić z tym nagrankiem. Inaczej będę musiał ponownie tu przyjechać. Nie wiadomo, czy ten samochód jeszcze będzie na sprzedaż. Tutaj sprzedawca miał Avensisa w limuzynie z silnikiem benzynowym. Właśnie dzisiaj się sprzedał. Ci, co śledzą mój kanał, doskonale o tym wiedzą. Jest podłokietnik, skrzynia szósteczka, są grzane pośladki. Jak widać, kamera cofania. Odpalamy tego sprzęta. Zobaczmy, jak silnik pracuje. Odpala bardzo ładnie, sto czterdzieści dziewięć tysięcy przejechane, żadnych niepokojących komunikatów. Tak jak Wam wspomniałem, niestety klimatyzacja nie chłodzi, podświetlane lusterka, resztę wszystko, co tutaj sprawdziłem w samochodzie, działa. Tapicerka, podsufitówka jest w kolorze szarym. To co, idziemy pod maskę, na końcu Wam pokażę opis tego pojazdu oraz cenę. Gdzie tutaj ta maska jest, Nygus? Się pogubiłeś, spieszysz się i narozrabiasz coś i nagranka dla widzów nie będzie. Sam silnik pracuje ładnie. Jak widzieliście, nie wiem czemu ta pokrywa jest taka poplamiona. I tak jakby jakaś rolka się odzy- odzywała z szura troszeczkę. Mam nadzieję, że na nagraniu to wyszło. Dziwny taki metaliczny jest odgłos tej rolki. Cena wywoławcza osiem. Tutaj macie listę wyposażenia, opis pojazdu, a tutaj adres i nazwę autohandlu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy warto, za ile warto taką Toyotę kupić. sto pięćdziesiąt przejechane, jak widzieliście, auto do końca serwisowane. Pozdrawiam wszystkich i co, widzimy się w kolejnych nagraniach. Jak na złość zaczyna jeszcze kropić. Do następnego, pozdrawiam.